Cześć, witam Cię na kanale Ciekawostki i inne dziwy. W dzisiejszym odcinku wybierzemy się do Japonii. Większość osób kojarzy megalityczne budowle w Egipcie czy w Peru, ale już mniej wie, co znajduje się w kraju kwitnącej wiśni. Chcę Ci pokazać kilka rzeczy. Jedną z nich jest Pałac Cesarski w Japonii, zbudowany na starożytnych ruinach. Poza tym w kraju tam jest jeszcze kilka megalitów, ale te dwa najciekawsze i najbardziej zagadkowe zobaczysz właśnie w dalszej części tego dzisiejszego odcinka. Najprawdopodobniej za jakiś tydzień pojawi się kolejny epizod poświęcony tym razem starożytnemu Egiptowi. Wiele ważnych elementów z historii egiptologów opartych jest na niezbyt przekonujących poszlakach. Jest to taki kolos na glinianych nogach. Przyjrzymy się też niektórym budowlom, które rzekomo mieli wznieść poszczególni królowie Egiptu. Jeżeli jesteś ciekawy tematu, to zasubskrybuj kanał i kliknij dzwoneczek, żeby nie przegapić właśnie tego kolejnego odcinka. Tyle, jeżeli chodzi o przyszły tydzień. Teraz przejdźmy już do Japonii. Pałac Cesarski jest główną rezydencją cesarza Japonii. Jest to duży obszar położony w jednej z dzielnic tokijskich i składa się z kilku budynków takich jak Pałac Główny, prywatne rezydencje rodziny cesarskiej, archiwum, muzeum i biura administracyjne. Miał on zostać wybudowany w piętnastym wieku i zrekonstruowany w tysiąc sześćset dwudziestym roku po wojnie. Po różnych perturbacjach i uszkodzeniach wojennych został zbombardowany podczas drugiej wojny światowej. Mimo że powstał w piętnastym wieku, to jest tam sporo megalitów, które były zapewne nietknięte przez poprzednie wieki. Mogą one świadczyć o tym, że ten i poprzedni pałac powstały na ruinach starożytnych budowli lub przynajmniej, że do ich budowy wykorzystano megality ze zniszczonych pobliskich świątyń. Mi się jednak wydaje, że te największe megality stoją tam właśnie znacznie dłużej niż może, może się nam to wydawać, ale już na pewno historykom. Największy z tych kamieni jest właśnie ten, który teraz widzicie. Ma on jakieś pięć i pół metra wysokości i niemal dwanaście metrów długości. Ale co ciekawe, jedynie jakieś siedemdziesiąt bądź dziewięćdziesiąt centymetrów grubości. Mimo to jego waga wynosi i tak ponad sto dwadzieścia ton. Tutaj wam troszeczkę pokażę inne zdjęcie, przybliżę i spójrzcie no, na to miejsce i na te ślady, które teraz wam zaznaczyłem. Jeżeli masz chęć, to napisz w komentarzu, co ty myślisz, na jakie ślady ci to wygląda. W okolicy pałacu jest tam jeszcze pięć kamieni ważących ponad sto ton. Widać, że szpary między tymi blokami są znacznie większe niż między megalitami na przykład w Peru czy w Egipcie. Patrząc z kolei na to zdjęcie, można odnieść wrażenie, jakby było to w pewnym momencie w jakimś jakby ciekłej konsystencji. Patrząc na to, że ta zewnętrzna warstwa pokrywa jakby te wewnętrzne kamienie, to mam wrażenie, takie odczucie, jakby to wyglądało tak jak u nas tynkowanie ścian.
Co ciekawe, wykopaliska w Japonii wykazały, że używali oni metalowych klamer, bardzo podobnych do tych, które znaleziono w konstrukcjach w Peru, Boliwii, Egipcie oraz w innych miejscach na świecie. Świadczyć to może o użyciu tej samej technologii budowy, jak we wspomnianych regionach. Tutaj można postawić pytanie, czy sposób budowy, a więc stosowanie ogromnych megalitów bądź bloków o fikuśnych kształtach, a także brak zaprawy, niewiarygodna precyzja, nawet jak na normy dwudziestego pierwszego wieku, czy to są zwykłe zbiegi okoliczności, jak wierzą nasi historycy? Do tego należy dodać jeszcze, tak jak już wspominałem, stosowanie charakterystycznych metalowych klamer przy budowie. No a może jednak nie było tu żadnego przypadku, a wiedza i technologia została w jakiś sposób przekazywana pomiędzy odległymi ludami. Możliwe jest też, że wiedza ta wywodzi się po prostu, że tak powiem, z tego samego korzenia. Jest tutaj kilka różnych opcji, ale to temat na inny odcinek. Teraz przejdziemy do kolejnej części odcinka i zobaczymy jeszcze inne megality właśnie, które znajdują się w Japonii. Kolejnym z nich jest tak zwany kamienny statek Masuda. Jest on największym z megalitów w kraju. Zlokalizowany pośrodku bambusowego lasu na zboczu małej góry, która mieści się w okolicy wsi Asuka w prefekturze Nara. Obszar ten znany jest z wielu świątyń i posągów buddyjskich, ale są tam też elementy, które nie pasują do buddyjskiego stylu. No chyba, tak mi się wydaje, że nikt nie wie, do czego one faktycznie służyły. Kamień, o którym jest mowa, według szacunków waży jakieś osiemset ton, a jego wymiary wynoszą jakieś osiem na jedenaście metrów plus niecałe pięć metrów wysokości. Nazwa odnosi się do jeziora Masuda, które znajdowało się w pobliżu, a określenie kamienna łódź nawiązuje do dwóch dziur w megalicie, przez co skojarzenie z łodzią czy kajakiem. Prawdopodobnie wytworzony jest z tego samego kamienia, z którego wykonane jest całe wzgórze, na którym się znajduje. Wierzchołek został całkowicie spłaszczony i wykonano w nim dwa ponadmetrowe otwory o kwadratowym kształcie. U podstawy kamienia znajdują się wgłębienia w kształcie siatki, które uważa się za związane z procesem obróbki kamienia. Wgłębienia mają podobny do siebie kształt, trochę zaokrąglony. Podobny kamień z taką siatką znajduje się też w Indiach, a więc w kraju o podobnym klimacie, czyli z podobnymi warunkami erozji. Jednak w kamiennym bloku w Indiach widoczne są wyraźne ślady ręcznej obróbki, zarówno na pozostawionych wypustkach tej siatki, jak i w rowkach.
Jeżeli chodzi o japoński kamień, to tylko jeden z dwóch otworów na górze monolitu napełnia się wodą. Być może jest on pęknięty i z tego powodu porzucony, niedokończony. Jednak pęknięcie mogło też powstać później w naturalny sposób lub podczas jakichś prób wykorzystania tego kamienia. W źródłach historycznych do tej pory nie znaleziono żadnej wzmianki na temat powstania japońskiego zagadkowego megalitu. Znanych jest za to kilkadziesiąt legend i teorii na temat stworzenia tego kamienia. Był on już z pewnością znany jakieś tysiąc trzysta lat temu, ponieważ wspomniano o jego istnieniu w starożytnej kronice opisującej prowincję Harima, w której się znajdował. Jeżeli chodzi o jego przeznaczenie, to tutaj również są różne teorie. Jedni sugerowali, że był to cokół, na którym stał pomnik. Drudzy uważają, że mogła to być platforma do obserwacji astrologicznych. Ponoć linia grzbietu skały biegnie równolegle do grzbietu górskiego w Asuce i zrównuje się z zachodem słońca w pewnym dniu roku, który był dosyć ważny dla rolników w tamtym rejonie. Innym pomysłem był oczywiście sarkofag, przeznaczony do komory grobowej, ale odrzucony z powodu wspomnianego pęknięcia w kamieniu. Teraz przechodzimy do trzeciej, ostatniej części odcinka. Kolejnym ciekawym i zagadkowym megalitem w Japonii jest Ishi no Hōden. Obecnie jest to miejsce kultu poświęcone jednemu z bóstw i nikt nie wie, kto go wykonał i dlaczego. Prawdopodobnie waży jakieś pięćset ton. Główną część stanowi monolit utworzony z trzech regularnych równoległościanów, z których dwa są tego samego rozmiaru, a trzeci mniejszy i jest symetrycznie umieszczony między tamtymi dwoma. Nie wiadomo, kto i po co wykonał ten obiekt. Podobnie jak w przypadku piramid i innych megalitycznych budowli, w źródłach pisanych nie ma żadnych zapisków i odniesień na temat budowy tego obiektu. Pod megalitem znajduje się zbiornik wypełniony wodą. Z zapisów świątynnych wynika, że zbiornik ten, mimo że wydaje się być płytki, to nie wysycha nawet podczas długotrwałych susz. Podtrzymujący cały kamień fragment na dole megalitu nie jest w pełni widoczny, co daje złudzenie, że kamień się unosi, stąd niektórzy mówią na niego płynąca łódź. Oficjalne tłumaczenie nazwy to kamienne sanktuarium. Według oficjalnej wersji miał to być kamienny grobowiec. Jednak tak naprawdę nie mamy zielonego pojęcia, po co powstał ten megalit, do czego miał służyć. Innym z pomysłów jest to, że obiekt miał służyć jako jeden z filarów jakiejś ogromnej, wielkiej megalitycznej konstrukcji. Jeżeli masz jakieś przemyślenia albo przychodzi coś ci do głowy, do czego mógł służyć ten kamień, a zarówno ten poprzedni, to napisz w komentarzu, chętnie przeczytam, co o tym myślicie.
W tym odcinku to będzie już wszystko. Jeżeli chodzi o przyszły tydzień, to mam nadzieję, że ciekawi Cię starożytny Egipt, ponieważ, no właśnie tak jak wspomniałem już na samym początku odcinka, w przyszłym tygodniu pojawi się odcinek poświęcony temu krajowi, ale ogólnie w przyszłych miesiącach myślę, że pojawi się jeszcze kilka epizodów poświęconych właśnie różnej tematyce, ale związanej ze starożytnymi cywilizacjami Egiptu. W tym najbliższym chciałem poruszyć temat podstaw, na których opiera się współczesna egiptologia. Patrząc na to z boku, wygląda to, jakby w wielu kwestiach opierali się oni na bajkach i posługiwali niekiedy nieprzekonującymi poszlakami. Nie przeszkadza im to tworzyć swoje dziwne teorie, które często nie są spójne i logiczne. Trochę właśnie o tym mowa będzie w kolejnym odcinku. No dobra, ale czas już się pożegnać. Dziękuję za wysłuchanie i do usłyszenia następnym razem. I zachęcam jeszcze do subskrypcji kanału osób, które tego jeszcze nie zrobiły. Cześć!